Pamiętam, jak jakieś dwa lata temu, kiedy przygotowywałam materiał o polskich aktorach, którzy grają w różnych zagranicznych serialach, odwoływałam się do takiej powtarzanej często w branży opinii, że Polacy nie grają głównych ról, bo mają problem z angielskim. Cóż, jeśli faktycznie tak jest, twierdzenie to zdecydowanie nie dotyczy polskich aktorek, które już dawno temu przebiły szklany sufit i bez kompleksów absolutnie żadnych grają w głośnych i ambitnych międzynarodowych produkcjach. Fakt, że są to osoby, które od lat mieszkają na przykład poza Polską, niewiele tutaj zmienia, zwłaszcza jeżeli porównamy sobie ich kariery z kolegami z branży, którzy wydają się wobec nich pozostawać troszkę w tyle i przykład Piotra Adamczyka jest tutaj raczej takim wyjątkiem potwierdzającym regułę. O tym, że Polki podbijają Hollywood, pomyślałam sobie ostatnio, kiedy usłyszałam o zbliżającej się polskiej premierze serialu Domina, brytyjsko-włoskiej produkcji historycznej. Główną rolę rzymskiej patrycjuszki, która przez dziesięciolecia z tylnego siedzenia rządziła cesarstwem, gra tam polska aktorka Kasia Smutniak. Pierwszy sezon tego serialu zadebiutuje na antenie stacji Epic Drama dziewiętnastego lutego i jest wart uwagi z co najmniej kilku powodów, a Kasia Smutniak jako Livia Druzylla to jeden z powodów najważniejszych. Domina to jest dramat historyczny, który jest jak takie skrzyżowanie Gry o Tron, House of Cards z Rodem Smoka. Zwłaszcza to ostatnie porównanie wydaje mi się tutaj trafne, bo nie mogę się wręcz pozbyć przeświadczenia, że prawdziwa historia Livii mogła być tutaj inspiracją dla George'a R. R. Martina, kiedy pisał sagę o rodzie Targaryenów. Nie wspominając już o tym, że oba seriale są po prostu podobnie skonstruowane, tyle że Domina to jest serial, którego pierwszy sezon powstał na rok przed premierą House of the Dragon. Na czym polegają te podobieństwa? No choćby na tym, że w obu przypadkach mamy do czynienia z historią władzy, sukcesji i wewnętrznej polityki, a w zmaskulinizowanym świecie kobiety muszą uciekać się tam do zbrodni, podstępów i po prostu zawalczyć o należne sobie miejsce. I tu, i tu sezon zaczyna nam się od retrospekcji i historii młodej bohaterki wplątanej w różne dramatyczne wydarzenia, ale to jej dorosła wersja stanowi już główną oś opowieści. O ile w młodą Liwię wcieliła się brytyjska aktorka Nadia Parkes, o tyle dorosłą gra już właśnie Kasia Smutniak, pochodząca z Piły, niezwykle utalentowana polska aktorka, która oprócz polskiego biegle włada też aż trzema językami: włoskim, rosyjskim i angielskim. Przy czym warto zaznaczyć, że radzi sobie naprawdę imponująco. W Dominie dostała na przykład bardzo trudne zadanie. Musiała mówić z bardzo naturalnym brytyjskim akcentem i chociaż no może nie brzmi idealnie, to Smutniak miejscami jest naprawdę nie do odróżnienia od swoich pochodzących z Wysp Brytyjskich kolegów i koleżanek z planu.
W tym między innymi Liama Cunninghama, znanego choćby jako Ser Davos z Gry o Tron. Smutniak to nie tylko bardzo zdolna osoba, ale też i piękna kobieta. Międzynarodową karierę zaczynała jako modelka. Już jako piętnastolatka wyjechała do Tokio zdobywać doświadczenie w modelingu, a od siedemnastego roku życia po zdaniu matury pracowała jako profesjonalna modelka w Mediolanie, zarówno pojawiając się na wybiegach, jak również grając w reklamach. Od dwutysięcznego roku zaczęła pojawiać się też w filmach, głównie w kinie włoskim. Co ciekawe, w Polsce Smutniak grywa naprawdę bardzo mało. W dwa tysiące drugim roku pojawiła się w filmie Haker Janusza Zaorskiego, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Słodkim końcu dnia Jacka Borcucha i Nieznajomych Tadeusza Śliwy. Drogę do hollywoodzkiej sławy otworzył jej film Paolo Sorrentino pod tytułem Oni, w którego obu częściach Smutniak wcieliła się w Kirę. Dziś jako doświadczona aktorka bardzo uważnie dobiera sobie rolę. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku gra oczywiście Livię Druzyllę w serialu Domina. I jeśli jeszcze tej produkcji nie znacie, to naprawdę szczerze Wam ją polecam, zwłaszcza jeżeli lubicie ambitne produkcje historyczne z dużą ilością polityki i niuansów. Premiera dziewiętnastego lutego, jak mówiłam, o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści na kanale Epic Drama. Kolejne odcinki możecie oglądać w poniedziałki o tej samej porze. Oczywiście Kasia Smutniak nie jest jedyna. Ostatnio bardzo, ale to bardzo głośno zrobiło się wokół Dagmary Domińczyk, czyli innej Polki, której hollywoodzka kariera nabrała takiego pełnego rozpędu ostatnio, między innymi dzięki roli Karoliny w Sukcesji. Domińczyk pochodzi z Kielc, jest córką znanego opozycjonisty i pierwszego przewodniczącego Międzyzakładowej Komisji Związkowej N S Z Z Solidarność Regionu Świętokrzyskiego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku jako siedmiolatka wraz z rodziną wyemigrowała do U S A, gdzie studiowała aktorstwo, co myślę, że no z pewnością ułatwiło jej start za oceanem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, tuż po ukończeniu studiów, Domińczyk zadebiutowała na Broadwayu, a od dwutysięcznego roku zaczęła grywać w serialach i filmach. W swoim portfolio ma takie tytuły jak choćby Law and Order, Special Victims Unit, dwadzieścia cztery godziny, The Good Wife, Boardwalk Empire czy Suits. Jednak wszystko oczywiście zmieniło się, kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku dostała niepozorną na pierwszy rzut oka rolę szefowej P R-u Waystar Royco w nowym serialu H B O pod tytułem Sukcesja. Karolina Nowotny szybko stała się jedną z ważniejszych postaci tego dramatu, często zdezorientowana, gasząca pożary i próbująca wyważyć swoją lojalność pomiędzy członkami rodu Royów.
Z każdym kolejnym sezonem Sukcesja stawała się większym fenomenem, zresztą wychwalanym absolutnie przez krytyków pod niebiosa, a obsada serialu była coraz bardziej rozpoznawalna. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku uhonorowano ich za to zbiorczą nagrodą Amerykańskiej Gildii Aktorskiej. W międzyczasie Domińczyk zagrała jeszcze w kilku serialach, w tym między innymi We Own This City Davida Simona i George'a Pelekanosa oraz Hello Tomorrow od Apple T V plus. Pojawiła się też w filmach The Lost Daughter, The Assistant, a ostatnio w Priscilli. Dosyć ważny jest, jak sądzę, fakt, że Dagmara Domińczyk nie jest tak do końca polską aktorką, jest raczej aktorką polskiego pochodzenia, która grywa od samego początku w Stanach Zjednoczonych, no i robi to oczywiście z sukcesem. W jej dorobku póki co nie ma żadnego filmu ani serialu polskiego, chociaż może to się wkrótce zmieni, kto wie. W zupełnie innej sytuacji jest Joanna Kulig, Polka, której kariera zawodowa od samego początku właśnie związana była z Polską i to właśnie w Polsce ma ona największe artystyczne osiągnięcia, w tym kilka nagród Festiwalu Filmowego w Gdyni. Jej kariera nabrała międzynarodowego wymiaru i rozpędu za sprawą ogromnego sukcesu Zimnej Wojny, która nie tylko przyniosła Pawłowi Pawlikowskiemu nagrodę w Cannes dla najlepszego reżysera, ale i filmowi aż trzy nominacje do Oscara. Joanna Kulig została dostrzeżona nie tylko za swoje aktorstwo, ale też za talent muzyczny, co przyniosło jej dosyć szybko angaż do głównej roli w serialu Damiena Chazelle'a pod tytułem The Eddy. Joanna Kulig zagrała tam u boku Andre Hollanda, wcielając się w wokalistkę jazzową, żyjącą wśród współczesnej paryskiej bohemy artystycznej. Bohaterowie to są ludzie właściwie z całego świata. Basista jest Kubańczykiem, wokalistka jest Polką, klawiszowiec Amerykaninem, a perkusistka Chorwatką. Pochodzenie Kulig zostało tutaj więc no właściwie wpisane do scenariusza, a jej ciężki akcent był wręcz pożądany dla bardziej realistycznego efektu. Co więcej, bohaterka grana przez Kulig posługuje się w serialu aż trzema językami. Mówi po polsku, francusku i angielsku i płynnie zresztą między nimi przechodzi. Z akcentem oczywiście, ale właśnie na tym ta rola polega. Zresztą przypadek Joanny Kulig dowodzi, że dobrzy aktorzy i aktorki znajdą rolę właściwie zawsze, a nawet dostaną taką, która zostanie wręcz napisana właśnie dla nich. A musicie wiedzieć, że grając u Chazelle'a Kulig była na przykład trzy miesiące po porodzie. Być może dlatego właśnie jej aktywność w Hollywood nieco później osłabła, no bo opiekowała się dzieckiem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pojawiła się gościnnie jako głos w jednym z odcinków animacji Tuca and Bertie, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w drugoplanowej roli w thrillerze w reżyserii Michaela Keatona pod tytułem Knox Goes Away.
Ostatnia z kolei wystąpiła w jednym z odcinków Masters of the Air, czyli najnowszego serialu historycznego od Stevena Spielberga, Toma Hanksa i Gary'ego Goetzmana. Kulig wcieliła się tam w polską imigrantkę, która z powodu wybuchu drugiej wojny światowej zmuszona została osiąść w Londynie. Joanna Kulig zna aż trzy obce języki: angielski, francuski i niemiecki, i pracuje głównie w Polsce, pojawiając się też często w europejskich i właśnie amerykańskich produkcjach. Oczywiście jasna sprawa jest taka, że to nie są jedyne aktorki o polskim pochodzeniu, które można było w ostatnich latach oglądać w zagranicznych produkcjach. Jednak no, mnie się wydaje, że to właśnie one są najbardziej rozpoznawalne i myślę, że o nich właśnie nieraz jeszcze usłyszymy, ponieważ no, dostają coraz bardziej główne, takie eksponowane role w dużych, znanych tytułach. Jeżeli wy znacie jeszcze jakieś polskie aktorki albo polskich aktorów, którzy rzeczywiście mogli się by na takiej liście znaleźć, to koniecznie dopisujcie w komentarzach. Jak mówiłam, wiem, wiem, Piotr Adamczyk grywa w Marvelach i rzeczywiście stał się dużo bardziej takim eksponowanym aktorem od pewnego czasu. Można go było też zobaczyć w For All Mankind choćby na przykład, gdzie grał dosyć ważną rolę i też mówił po angielsku, chociaż grał tam Rosjanina, to się Polakom czasami zdarza. Ale no jak mówię, jeżeli znacie jakieś takie przykłady, to koniecznie wpisujcie je w komentarzach, a ja się z Wami żegnam. Jeżeli się Wam podobało, to oczywiście lajkujcie, subujcie i możecie też nas odwiedzać na Instagramie, Twitterze i Facebooku. Dzięki.